Witamy w dzisiejszym drugim już odcinku naszego programu informacyjnego UjazdosTV. W dzisiejszym odcinku zobaczymy kolejne dziwne zjawisko zaobserwowane na terenie Szerominka oraz relacje ze spotkania w Rostkowie. Na koniec zobaczymy teledysk pewnej grupy muzycznej. Zapraszamy do oglądania. Dnia 4 września odbyła się rekonstrukcja bitwy pod Arcelinem. Wiele się działo, publika była zachwycona. Zobaczcie sami. Serdecznie przepraszamy za problemy techniczne, lecz niestety natura mnie wzywa. Zastąpi mnie na chwilę obecną Dariusz Max Kolonko.
Witam. W tym materiale zobaczymy ulicznego perkusistę, który jest dowodem na to, że można grać bardzo dobrze na nie za dobrym sprzęcie. Swoją niekonwencjonalną metodą gry zgromadził wokół siebie tłumy. A teraz właśnie wraca nasz obsrany reporter <laughs> Seweryn Majewski.
Skończyłem? To był Dariusz Max Kolonko z Boston, Massachusetts. A tymczasem za chwilę zobaczymy amatorski teledysk znanej grupy muzycznej Zako Power. Podczas jego kręcenia doszło do małego wypadku. Chcecie zobaczyć jakiego? Zobaczcie sami.
Zagubiony gdzieś, parasol z nim, czekam na deszcz.
Teraz zobaczymy kolejne dziwne zjawisko fizyczne zaobserwowane na terenie Szerominka. W poprzednim odcinku widzieliśmy węża z Ikei unoszącego się niczym kobra, a tym razem zobaczymy sznurek, który po dotknięciu znika. W dniach 23 i 24 września miała miejsce ogólnopolska zbiórka żywności organizowana przez Podziel się Posiłkiem. W tych dniach w większości płońskich marketów stali wolontariusze, którzy zachęcali do przyłączenia się do akcji. Bardzo dużo osób się przyłączyło, kosze przeznaczone do wkładania żywności były wypełnione po brzegi. W dniu 23 i 24 września na terenie Polski została przeprowadzona akcja zbiórki żywności. Przyniosła ona jakieś tam skutki, dużo ludzi się przyłączyło, a teraz wywiad z wolontariuszami. Witamy, to jest Mateusz, Olaf, czytaj Wiewiór, Sebastian. Chłopaki, dlaczego tu stoicie i kwestujecie za darmo? Po prostu pomagacie ludziom, dlaczego tak?
Dzwonicie ze szkoły.
Bardzo dobry powód. Dużo ludzi daje, wrzuca.
Dużo ludzi pomaga. Jak przychodzą, to tak makaron, konserw.
Pomagają ludzie. A co najczęściej dają?
Płatki jakieś, płatki. Płatki.
Dobra, chłopaki, jakieś przesłanie dla ludu?
Pozdrowienia. Pozdrowienia dla rodziny. Rodziny.
Dnia 17 września w sobotę odbyła się pielgrzymka do Rostkowa. Około godziny 15 wyjechaliśmy autobusem, chwilę później byliśmy już na miejscu. Atmosfera była wyśmienita. Zapraszamy do obejrzenia materiału filmowego.
Zaczynamy nasze święto w Rostkowie. Bardzo serdecznie wszystkich witam.
Dnia 17 września udaliśmy się z parafii Maksymiliana Marii Kolbego w Płońsku do Rostkowa, do miejsca urodzin świętego Stanisława Kostki. Tam wspólnie uwielbialiśmy Pana Boga na koncercie uwielbieniowym zespołu 40-30 na 70, jak również uczestniczyliśmy w mszy świętej, którą odprawił Jego Ekscelencja ksiądz biskup Roman Marcinkowski. Mam nadzieję, że atmosfera wszystkim się podobała i że ten czas był mile spędzony. Pozdrawiam serdecznie.
W osiedlowym klubie sportowym Plastuś odbył się turniej gry w bilard. Walka była wyrównana, ale po zaciętym pojedynku zwyciężył Mateusz Walczak. I tym oto materiałem kończymy nasz program. Zachęcamy do wyrażania Waszych opinii na naszym facebookowym profilu. Żegnam się z Wami oraz życzę miłego dnia. Dla UjazdosTV. Seweryn Krajewski.